W ramach trwającej obecnie kampanii wyborczej w czwartek do Kędzierzyna-Koźla przyjechał marszałek Senatu Stanisław Karczewski, trzecia najważniejsza osoba w państwie. Polityk Prawa i Sprawiedliwości odwiedził strażaków z jednostki w Azotach, wizytował grupę Azoty ZAK oraz złożył kwiaty pod pomnikiem powstańców śląskich na placu Rodła, gdzie udzielił także wsparcia kandydatom PiS.
Wspieram naszych kandydatów, wspieram kandydatów, trzech kandydatów do Senatu i tu stojącą drużynę biało-czerwoną Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. To dobra drużyna, drużyna, która przez 4 lata tak dużo zrobiła dla Polski. Polska się zmieniła przez te 4 lata i każdemu z nas żyje się lepiej. Każdy z nas może powiedzieć, że te 4 lata to lata dobre, dobre dla nas, dla nas osobiście i dla Polski. Polska rozwija się niezwykle dynamicznie, pięknieje, bogaci się. Chcemy, aby również obywatele, aby również Polacy mieli poczucie, że Polska się rozwija i żyjemy w państwie dobrobytu. Chcemy, żeby Polacy byli znani w Europie, żeby byli znani na świecie z tego, że są świetnymi pracownikami, z tego, że są innowacyjnym narodem. Nie jest taniej siły roboczej, jak było do tej pory. I o to będziemy zabiegać w następnej kadencji. Będziemy chcieli podtrzymać rozwój gospodarczy. Chcemy podtrzymać to, co osiągnęliśmy. Tylko Prawo i Sprawiedliwość jest gwarantem utrzymania tych wspaniałych, pięknych, rozwojowych programów społecznych. Ale program to nie wszystko. Program jest bardzo istotny i ważny. Nasza partia jest przede wszystkim odpowiedzialna, rzetelna i wiarygodna. I ta wiarygodność ma budować wspólnotę, wspólnotę Polaków. I dziękuję pani wojewodzie, dziękuję panu senatorowi Peczkisowi za to, że spotykamy się w tak ważnym dla nas miejscu. Ważnym miejscu, które kształtuje nas, Polaków, wyrabia w nas taką odpowiedzialność, odpowiedzialność za Polskę. I bardzo dziękuję jeszcze raz za to, że mogliśmy się spotkać w tym miejscu. Popieramy wspaniałych kandydatów do Senatu.
Popieram z tego okręgu wyborczego pana Bogdana Tomaszka, już senatora czwartej kadencji i senatora dziesiątej kadencji, bo następna kadencja jubileuszowa dziesiąta. Zachęcam wszystkich Państwa do głosowania. To bardzo dobry głos, dobry, bo na bardzo dobrego kandydata. I bardzo bym chciał, abyśmy mogli współpracować i pracować na rzecz Polski, rozwoju Polski w dziesiątej kadencji. Pan senator, bo tak mogę powiedzieć, bo przecież był senatorem, Bogdan Tomaszek jest człowiekiem niezwykle doświadczonym. Jest wykładowcą akademickim, naukowcem, jest samorządowcem, byłym senatorem, byłym wojewodą, więc ma już za sobą wielki kapitał, wielkie doświadczenie. Tego doświadczenia potrzeba nam w Senacie i bardzo proszę wszystkich tu obecnych i wszystkich nieobecnych o głosowanie na pana senatora, bo naszym kandydatem, kandydatem z tego okręgu wyborczego jest Bogdan Tomaszek. Bardzo serdecznie proszę o głos na naszego kandydata. I panie senatorze, zwyciężymy!
Marszałek Stanisław Karczewski to jak na razie najwyższy rangą przedstawiciel państwa polskiego, który odwiedził Kędzierzyn-Koźle podczas dobiegającej już końca kampanii wyborczej.